Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w pierwszą niedzielę Adwentu na wspólnej refleksji nad Słowem Bożym. A dzisiaj w Ewangelii według świętego Mateusza czytamy i słuchamy o czujności. Czujności, która ma nas przygotować na przyjście Pana Jezusa. Dzisiaj Pan Jezus bardzo pięknie w Ewangelii opisuje nam najpierw przykład Noego, który przygotował się na potop. Odpowiedział na e, informację, polecenie Pana Boga, aby wybudować arkę, bo będzie taki moment, że Bóg zaleje całą ziemię. Później Pan Jezus mówi w Ewangelii do nas, że mamy być przygotowani, jak gospodarz, który pilnuje swojej posiadłości, bo nie wiemy, kiedy nadejdzie złodziej, aby tą posiadłość mu okraść. Dlatego gospodarz czuwa, pilnuje. I my mamy być przygotowani, bo nie wiemy, kiedy przyjdzie powtórnie Jezus. Ale Pan Jezus sam dzisiaj mówi: bądźcie gotowi, czuwajcie, nie dajcie się zwieść, nie dajcie się mm, odciągnąć ode mnie. Bądźcie przy mnie, bądźcie ze mną, bądźcie przygotowani na spotkanie. Jak możemy się przygotować? Poprzez czujność, poprzez Słowo Boże, poprzez Eucharystię, poprzez modlitwę. To wszystko może nas przyczynić do tego, że będziemy no właśnie przygotowani na spotkanie z Chrystusem. Sakrament pokuty i pojednania, Eucharystia, Słowo Boże i modlitwa. I tego, kochani, sobie życzmy, aby ten czas Adwentu był czasem przemiany naszego życia, ale również aby to był czas oczekiwania. Najpierw oczekiwania eschatologicznego na, na dni ostateczne, a w ostatnim tygodniu już na bezpośrednie przygotowanie do narodzin Pana Jezusa, do uroczystości, którą będziemy przeżywali. Na czas Adwentu, na czas przygotowań, niech sam Pan Bóg nam błogosławi. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrej niedzieli. Pozdrawiam z Panem Bogiem.